Lubicie kawę? Jestem pewna, że tak. Dlatego dzisiejszy odcinek jest specjalnie dla Was, dla tych, którzy uwielbiają kawę w każdej postaci. Dziś zrobimy to troszkę inaczej. Najpierw obejrzycie, jak Agnieszka wykonuje ten krem, a na końcu omówimy różnicę między wykonaniem Agnieszki a moim. Zapraszamy.
Kurze jaja wybij do miski miksera planetarnego. Następnie dodaj zwykły biały cukier. Zamknij mikser i włącz go. Ja ubijam jaja w słabszym modelu i tutaj jest to najwyższa moc. Jeśli posiadasz mocniejszy mikser, może okazać się, że u Ciebie będzie to średnia moc. W czasie, kiedy w robocie planetarnym ubijają się jaja, do miksera ręcznego wrzucam masło w temperaturze pokojowej. Masło należy ukręcić do białości. Pamiętaj, żeby przynajmniej raz podczas ukręcania wyłączyć mikser ręczny i przemieszać masło, by uniknąć niedomieszanego składnika. Po około 5 minutach wyłączam oba miksery. Teraz za pomocą końcówki łyżeczki sprawdzę, czy piana jest właściwie ubita. Na powierzchni piany robię szlaczek głęboki na 2-3 mm, a następnie czekam około 10 sekund. Jeśli szlaczek znika choć troszkę, to znak, że należy pianę ubijać nadal. Ponownie po około 3-4 minutach sprawdzam ubicie piany. Teraz piana ubita jest prawidłowo. Kolejnym krokiem jest stopniowe dodawanie masy jajecznej do masła. Robię to za pomocą chochelki, wlewając porcję masy do masła, a następnie czekam, aż jaja zostaną wchłonięte przez tłuszcz. Mikser ustawiony mam na najniższe obroty. Następną partię masy jajecznej dodaję do masła dopiero wtedy, kiedy poprzednia część została wchłonięta. W ten sposób postępuję aż do wykończenia masy jajecznej i ukręcenia jej z masłem.
W moim mikserze jest konieczność użycia szpatułki do zgarnięcia niedomieszanego kremu ze ścianek. Czas na czekoladę. Rozpuszczam ją w mikrofalówce, ale możesz to również zrobić nad parą. Włączam mikser na najniższe obroty i powoli dodaję rozpuszczoną i lekko ciepłą czekoladę. Nie zapomnij o dobrym przemieszaniu kremu z czekoladą. Kawę zalewam gorącą wodą i porządnie mieszam. Włączam mikser na najniższe obroty i stopniowo dodaję kawę. Ilość kawy można regulować. Ja osobiście lubię taką ilość, jaką znajdziesz w opisie odcinka, ale jeśli Twój smak wymaga większej ilości, to śmiało dodaj jej więcej. Staraj się jedynie, by nie zwiększać ilości wody. Oczywiście nie zapominam o porządnym wymieszaniu masy. Tak wygląda gotowy krem. Jest gładki, aksamitny i bardzo smaczny. Takim kremem przełożysz swoje torty i pięknie ozdobisz babeczki. Z powodzeniem również udekorujesz domowy tort do kawki. Coś poszło nie tak? Krem się zważył. Przyczyny mogą być dwie. Pierwsza, zbyt zimne masło. Pilnuj, żeby podczas ukręcania było w temperaturze pokojowej. Rozwiązanie? Podgrzej lekko część kremu, np. w kąpieli parowej i dodaj do pozostałej części. Wymiksuj. Powód numer 2. Za szybko dodana masa jajeczna do jajek. Pilnuj, żeby kolejne partie masy dodawać dopiero, kiedy poprzednia zostanie dobrze wchłonięta przez tłuszcz. Rozwiązanie? 50 g masła ukręć w osobnej misce i powoli do masła dodawaj zważoną masę. Krem jest zbyt lejący, zbyt luźny. Za ciepła czekolada lub kawa. Pilnuj, żeby czekolada była lekko ciepła, ale nie gorąca. Kawę zalewaj gorącą wodą w temperaturze około 90 stopni i stopniowo dodawaj do kremu. Rozwiązanie? Schłódź krem przez kilka minut w lodówce i ponownie ubij.
Jak mogliście zobaczyć, Agnieszka Wam pokazała swój sposób na zrobienie tego kremu, jak go robi w pracowni, w profesjonalny sposób, taki bardziej, ja uważam, taki bardziej szybki.
Tak.
Ja zrobiłam ten krem u siebie w kuchni i miałam do użycia tylko jeden mikser, więc zaraz Wam troszkę opowiem, jak to u mnie wyglądało.
Zdecydowanie.
Ale mam taką właśnie jedną uwagę, bo Agnieszka mówi, że to jest krem cappuccino. Dla mnie to jest taki bardziej krem kawowy, bo tam jest po prostu smak kawy.
No tak, tylko ja tak mówię cappuccino, dlatego że to jest połączone z białą czekoladą, przez co on nie jest taki ostry, bo gdyby pominąć właśnie białą czekoladę i dać tylko kawę, no to wtedy dla mnie ten smak jest taki typowo, typowo kawowy. Po dodaniu tej białej czekolady jest bardziej delikatny, dlatego kojarzy mi się z takim, no tak, kawa z mlekiem albo cappuccino, no bez pianki, ale kawa z mlekiem.
Czyli taka kawa z mlekiem. Wspomniałam o różnicach między naszymi wykonaniami tego kremu. Jak widzieliście na filmie, Agnieszka w jednym momencie uciera masło i w drugim mikserze jajka.
Ubijam jaja.
Ja po prostu mam jeden mikser, mam drugi ręczny, ale stwierdziłam, że po prostu nie chcę mi się tego ręcznego wyciągać. W moim mikserze planetarnym mam dwie miski, dlatego najpierw zrobiłam tak, że utarłam sobie masło. Utarte masło sobie odstawiłam, wzięłam drugą miskę, gdzie ubijam jajka. Tylko jest taka uwaga, że w momencie jak odłożycie sobie te już ubijecie jajka i włożycie z powrotem miskę do miksera z masłem, to musimy to masło ponownie utrzeć.
Z masłem.
To nawet parę sekund, ale musimy to, jakby powiedzieć, przemieszać to masło, zanim doda się do tego tą masę jajeczną.
Tak. Tak, bo jeśli tego nie zrobicie, bo tak jak Magda mówi, można sobie to masło ubić wcześniej i potem tylko przed tym, jak dodajemy jaja, no to konieczne jest takie znowu rozluźnienie delikatne.
Tak.
Ono jest już utarte, więc jest ok, natomiast trzeba troszeczkę rozluźnić, bo inaczej ono, no w zależności od tego też, jaką mamy temperaturę, ale jeśli na przykład będzie chłodniej, no to to masło zrobi się takie delikatnie twarde i jaja nie będą chciały się po prostu ukręcić razem z tym masłem, więc Magdy sposób jest jak najbardziej ok.
Tak, tak. Twardniej tak troszeczkę.
Ja robię to naraz w dwóch mikserach, bo mam tą możliwość tego wpięcia tego miksera ręcznego w tą miskę, która naprawdę wiele, wiele ułatwia, ale mam świadomość tego, że wy też nie wszyscy posiadacie dwa miksery, nie każdy też posiada mikser ręczny, więc można to zrobić jak najbardziej w mikserze planetarnym, tak jak ty to robisz.
Tak.
No tyle tylko, że trzeba pamiętać o przemieszaniu tego masła przed dodaniem jaj.
Tak, i trzeba pamiętać też, że zawsze masło ucieramy pierwsze. Nie róbcie tak, że najpierw ubijacie sobie jajka, odstawicie ubite jajka, a później masło.
Tak.
Nie, tutaj jest taka kolejność, jest ważna. Najpierw masło, możecie masło bez problemu sobie ubić, zmiksować wcześniej, a dopiero później jajka. Też ja jak robiłam, jeden raz robiłam ten krem, to użyłam do utarcia masła tego mieszadła silikonowego, takiego do ucierania masła. I powiem Wam, że jak oglądałam film Agnieszki, gdzie ona używała mieszadła tego do ubijania jajek, do utarcia masła, to widziałam, że jest inna konsystencja kremu.
Tak. Tak, zdecydowanie.
I rozmawiałyśmy przed <laughs> nagraniem, rozmawiałyśmy z Agnieszką na ten temat, to się okazuje, że te moje mieszadło, te takie gumowe, one rozluźnia masło, jest takie bardziej lejące, prawda?
Tak, bo tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, że kiedy to robisz tą końcówką właśnie taką ucierającą, no czy twój?
Dobra, słuchajcie, wracamy po małej przerwie technicznej, bo zadzwonił telefon, mama dzwoniła. Słuchajcie, jak mamy tą końcówkę ucierającą, to sytuacja wygląda tak, że dosyć mocno ocieplamy tak naprawdę to masło, bo mamy tarcie, przez co ono się tak ładnie nie napowietrza.
Mhm.
Dlatego ja w ogóle jestem zwolenniczką ucierania masła w mikserach ręcznych. Ono się zupełnie inaczej zachowuje. Ono jest zupełnie inaczej napowietrzone, rozluźnione, bardziej bym powiedziała, ale nie podnosi mu się ta temperatura, no bo jednak jak robimy to mikserem ręcznym i mamy tą końcówkę, gdzie mamy 4, no 8 w sumie tych drucików, no to one też trą, ale nie mają takiej powierzchni i tak nie rozcierają tego masła.
Tak. Mhm. Tak. Gumowa końcówka rozciera.
Tak, dokładnie.
I na przykład jak ty mówisz, że na przykład ta końcówka obijająca bardziej napowietrza masło, to właśnie ta gumowa już nie napowietrza, ale rozciera masło i ma zupełnie inną konsystencję.
Tak, rozciera.
Latem to jest problematyczne, bo ja mam krem do tynkowania, nawet już nie muszę odpowietrzać, za przeproszeniem, takie odpowietrzanie, <laughs> wiesz, nie muszę, bo on jest tak jakby lejący, że nie trzeba, że to po prostu latem to można po prostu od razu utrzeć tą gumową i tynkować.
Aha, tak, zaświeciło się. Tak.
Zimą jest inaczej, bo zimą jest chłodniej i muszę utrzeć i jeszcze później to takie odpowietrzyć jeszcze, nie?
<laughs> Jak ja nie lubię tego słowa, no ale dobra, niech będzie. Tak, dokładnie tak jest, dlatego jeśli macie możliwość, macie dwa miksery, tak jak ja, to fajnie jest zrobić to moim sposobem. Raz, że jest też szybciej, tak?
Tak.
Bo w jednym momencie robicie jedno i drugie. Dla mnie to jest ważne, bo jak ja to robię w pracowni, jak muszę przygotować większą ilość kremu, to gdybym ja to każdą rzecz musiała robić osobno, to po prostu zajmuje mi bardzo dużo czasu.
Powiem wam, że mycia jest tyle samo. Bo jak ona używa dwóch mikserów, ja używam jednego, ale mam dwie miski, więc no, nie ma różnicy, czy zrobicie to właśnie za jednym zamachem, czy jedno po drugim, mycia jest tyle samo.
Tak. Tak, ale jeszcze może być taka sytuacja, bo Magda ma dwie miski, ty masz dwie miski.
Tak.
Jak ktoś ma jedną miskę, no to też może sobie w jednej misce utrzeć to masło, przełożyć do czegoś innego, potem porządnie umyć miskę, bo będziemy ubijać wtedy jaja, więc w tej misce, więc musi być bardzo dobrze umyta, żeby nie było tego tłuszczu, tak, żeby jaja się fajnie ubiły.
Tak. Tak.
Ubić sobie te jaja, no a potem znowu jaja przełożyć do innej miski. No niestety jest mała zabawa, masło wrzucić z powrotem, ukręcić delikatnie i wtedy już masę jajeczną można jak najbardziej dodawać.
Tak. Taką rzeczą, która wpływa na smak naszego kremu z kawą, jest sama kawa, słuchajcie. Agnieszka do swojego kremu używa kawy,
To jest Jacobs Velvet, tak, jak dobrze pamiętam.
a ja użyłam kawy Tchibo Black and White, która jest taka bardziej mocniejsza i ten krem zupełnie inaczej smakował mój niż twój, jak próbowałam.
Tak.
Więc dlatego tutaj jakby ilość kawy i rodzaj to zależy od Was.
I rodzaj, tak, zdecydowanie.
Jak lubicie mocny smak kawy, mocniejsze kremy, to możecie dać więcej kawy. Jeżeli lubicie delikatniejszy, mniej, ale też trzeba uważać, bo jeżeli damy mniej, to już masło będzie czuć.
Tak, będzie bardziej masło czuć, ale też jeszcze jedna uwaga, bo też nie każdy używa tej kawy naszej, tej rozpuszczalnej, tak?
Tak, tylko fusiastą, jak to się mówi, nie?
Tylko fusiastą, dokładnie. Możecie śmiało fusiastą kawę sobie zaparzyć niewielką ilością w wrzątku, odsączyć sobie ten płyn i go dodać tak jak ja tutaj dodawałam tej kawy rozpuszczonej w gorącej wodzie.
Mhm.
Tak też jak najbardziej można i też będzie smak kawowy, więc jeśli nie posiadacie kawy rozpuszczalnej, to śmiało parzonkę można zrobić i też jej użyć.
Tak. A co myślisz o kawie, na przykład cappuccino, typowym cappuccino? Próbowałaś? Bo ja nie próbowałam, ale...
Wiesz, kiedyś próbowałam, dlatego że zanim zaczęłam robić właśnie połączenie białej czekolady z kawą, tak, to kupiłam sobie, są te takie gotowe cappuccino mieszanki.
Kawą? Tak, te takie małe.
Dla mnie za mało smaku w tym cappuccino, jest zbyt delikatne, trzeba tego dać dosyć dużo, a i tak nie ma takiego smaku bardzo wyraźnego, więc dla mnie lepszą opcją jest po prostu zwykła kawa i do tego biała czekolada.
Te delikatne, nie? Jedną kwestią taką sporną między mną a Agnieszką było dodanie kawy do kremu, ponieważ Agnieszka mi napisała, że zalać wrzątkiem kawę i dodać tak automatycznie do kremu.
Tak.
I ja to u siebie zrobiłam na samym początku i w momencie dodania kawy do tego kremu maślanego już ta kawa była dosłownie zimna. Taka nie zimna, ale była, no latem nie jest zimna, bo jest gorąco na ten, to była dobrze, dobrze ostudzona.
Mhm, okej.
A ty dodajesz tak naprawdę...
Tak, no tak, generalnie kawę rozpuszczalną nie zalewamy wrzątkiem, tylko ta temperatura tam nawet na opakowaniu jest że około 90 stopni.
Tak.
Ja od razu dodaję i też dodaję ją, jak mogliście zobaczyć na filmiku, łyżeczka po łyżeczce, tak? Nie wlewam wszystkiego na raz, bo to też jest ważne, że nie wlewamy wszystkiego na raz, bo wtedy faktycznie ta temperatura jest taka w jednym momencie bardzo wysoka i może nam się ten krem za bardzo rozluźnić.
Mhm.
Natomiast ja zawsze robię w ten sposób. Magda zrobiła to w inny sposób, zadziałało, czyli taką chłodniejszą też można dodać.
Też można.
Jedyne co tutaj, pamiętajcie o tym, że czekoladę jak dodajemy, to ona nie może być gorąca, bo też pamiętajcie, przy rozpuszczaniu czekolady tak technicznie bardzo nie powinno się tej czekolady podgrzewać do temperatury wyższej niż 45 stopni.
Tak. Ale bardzo ciężko to sprawdzić. I automatycznie jest pewność, że podgrzewamy ją więcej niż 40 stopni.
Jak nie masz termometru, tak. Tak, ale ja Wam powiem tak, dlaczego to jest ważne? Dlatego, że wtedy roztemperowujemy sobie tą czekoladę.
Mhm.
Roztemperowana czekolada nie ma już takiej twardości, jaką ma czekolada, która jest zatemperowana. Więc jak sobie ją roztemperujemy, to różnica będzie taka, że ten krem minimalnie wcześniej będzie się robił miękki, może się troszeczkę mieć taką luźniejszą konsystencję.
Tak, może być.
Taka może być różnica. Ja tego pilnuję, no bo tak jestem nauczona, tak? Jakby tutaj jak robię w pracowni, to muszę pilnować, żeby nic mi się złego nie stało i bardzo mi zależy na tej takiej trwałości. Jak Wam się przegrzeje w domu ta czekolada, nie ma dramatu. No jak robicie na zamówienie, to bym się już bardziej martwiła.
A wiesz, jak ja ostatnio się nauczyłam właśnie, żeby tak do końca nie rozpuszczam do końca tej białej czekolady, czyli je mieszam i jak widzę, że takie małe kosteczki mi zostały, wyłączam palnik i po prostu sobie nad palnikiem ściągam i mieszam, bo po prostu ta czekolada jest tak gorąca, że te kawałeczki się bez problemu Wam rozpuszczą.
Tak.
I tak jakby to taki mój domowy na wyczucie sposób, żeby nie roztemperować sobie za bardzo tej czekolady.
Tak. Ja z kolei jak rozpuszczam, bo ja rozpuszczam w mikrofali, to włączam sobie no taką ilość, jak mieliśmy na mniej więcej powiedzmy 30 do 40 sekund, żeby mi się podgrzała, ona też całkowicie się nie rozpuści i wtedy sobie po prostu mieszam do momentu, kiedy te właśnie, ja używam kaletek, które widzieliście na filmie, więc do momentu, kiedy kaletki mi się rozpuszczą, mieszam sobie, mieszam i wiem, że ta temperatura będzie ok.
Mhm. Mhm.
Ja tego też nie sprawdzam, ja już to robię tak na wyczucie, bo już wiem po prostu, jak sobie to podgrzać, żeby było dobrze.
Na wyczucie.
No jak ktoś ma termometr, to może sobie sprawdzać, ale to tak naprawdę powiem Wam szczerze, że chyba nie ma większego sensu, dużo zamieszania z tym jest, więc jak ktoś chce, ktoś jest bardzo taki pedantyczny w swojej pracy przy tortach i musi, to tak, natomiast tak naprawdę tak mniej więcej, żeby ona się po prostu nie zrobiła bardzo, bardzo gorąca, no bo jak się roztemperuje, to troszeczkę mniej stabilny będzie ten krem, chociaż w przypadku kremów maślanych o takim braku stabilności ciężko jest powiedzieć dokładnie, bo tutaj bardziej to masło działa niż sama ta czekolada.
To jest ciężko, więc to jest po prostu masło. Więc tutaj bardziej czekolada wpływa na smak, a więc jak Wam się roztemperuje, to nie ma dramatu.
Tak. Nie ma dramatu.
Ale mówiłaś, że tak, nie można dodać za ciepłej, ale też nie można dodać za zimnej czekolady.
To zdecydowanie.
Ja dodawałam taką już ostudzoną. Moja na pewno miała 26 stopni, ale wiedziałam, że nie mogę dodać, jak już będzie bardzo, już tak długo stała, ponieważ mi się po prostu zrobią grudki.
Mhm. Tak. Tak, dokładnie.
To jest to.
Przy zbyt zimnej czekoladzie, jak ją zaczniecie dodawać, to się zrobi, to się jakby była ciemna czekolada, to byśmy powiedział, że stracciatella się zrobiła, tak?
Stella.
Zrobią się takie twardsze grudeczki i one nie będą już się chciały rozmieszać i tak naprawdę już nic na to nie poradzimy. No trzeba byłoby ten krem przecierać przez sitko i ewentualnie potem kombinować z dodawaniem tej czekolady znowu rozpuszczonej, więc dużo zabawy.
To jest.
Po prostu pilnujcie, żeby ona była ciepła, nie bardzo gorąca, tylko ciepła.
Tak. Taka po prostu, macie wrażenie, że tu za minutę już będzie chłodna.
Dokładnie. I wtedy sobie dolewamy, dokładnie.
To takie wrażenie, że jak sobie sprawdzacie, to macie wrażenie, że o, jeszcze minutę już byłaby chłodna. To jest taki idealny, mam wrażenie, że moment, żeby dodać do kremu.
Dokładnie, czyli pilnujemy nie za gorąca, nie za zimna, taka w sam raz.
Są jeszcze inne składniki, które jakby wpływają na nasz krem maślany, ale słuchajcie, nagrałyśmy z Agnieszką taki jeden odcinek, gdzie omawiamy masło, cukier, jajka, więc odsyłamy Was do tego odcinka, koniecznie go obejrzyjcie, będziecie tam miały jakby więcej informacji na temat tego, jak zrobić dobrze krem maślany do tortu.
Tak, jaja. Tak, jaja.
To dzisiaj wszystko. Zapraszamy Was do testowania kremu. Koniecznie dajcie nam znać, czy Wam smakuje, jak Wam wyszedł. No i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków. Pa!